Filipek raz się spotkał z jakąś laską z Tindera, okazało się, że jest gruba i mu się totalnie nie podobała, ale jest takim miłym słodziaczkiem i głupio było mu powiedzieć, że wygląda inaczej niż na zdjęciach i nie ma ochoty.
No stary, ona miała dwie firmy, kurwa.
No, no miała pieniądze, żeby się dobrze najeść.
To o dwie, o dwie więcej niż ja.
No i niestety spędził z nią dwie albo trzy godziny na rozmowie w kawiarni. <laughs>
No, w Magnolii, kurwa, w Starbucksie. No, ale chuj, kurwa, lepsza była historia, jak ja przecież przyszedłem na jakieś jedno spotkanie bez zęba, stary, bo sobie rozjebałem, nie wiem, czy to też tobie, kurwa, mówiłem.
A to nie kojarzę.
No normalnie, stary, byłem na siłowni, ja kiedyś miałem doklejaną jedynkę, bo kiedyś w liceum otwierałem e, piwo e, zębem i mi się ułamał i miałem doklejaną jedynkę i ja myślałem, że to na całe życie jest jedynka doklejana, a jak przyszedłem, kurwa, na e, siłownię na dzień przed spotkaniem na Tinderze, no to mi się ułamał ząb, stary, i nie mogłem go już ogarnąć i musiałem albo odwołać randkę, albo przy-, przyjść na to spotkanie.
O kurwa.
No, widzisz.
I to tyle?
Co?
I to tyle?
No to tak, a dupa jak mnie zobaczyła w tramwaju, to pierwsze co powiedziała, że kurwa dziwi się, że jej wcześniej nie napisałem, że nie mam zęba, stary. To było traumatyczne przeżycie dla mnie.
Znaczy wiesz, no ja poniekąd ją rozumiem. Mnie kiedyś dziewczyna zapomniała poinformować, że ma oczy zepsute i mi z zezem kurwa wyskoczyła na spotkaniu.
I co, doszło na tym spotkanie do finału, czy, czy, czy nie doszło?
Znaczy, nie no, wiesz, tak siedzieliśmy w restauracji i się zastanawiałem, co jest ciekawego na ścianie obok, że jednym okiem spogląda. I, i tak, ale mówię ci poważnie, bo z początku nie wiedziałem, że ona zeza ma. I tak się jej przyglądam, tak wiesz, tak się, tak się skupiłem, patrzę jej prosto w oczy i sobie myślę, ej, to oko ucieka, czy mi się wydaje? I już chciałem zapytać, czy, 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 czy jej oko spierdala, a czasem myślę, nie, kurwa, to będzie mega nietaktowne, nie powinienem. No ale już nie miałem, nie, ma, nie miałem wątpliwości, no jedno oko stare wyglądało jak grzechotka, nie latało jak chce. <laughs>
Stary, ja kiedyś byłem na jednym spotkaniu z Tindera i laska jakby po dwóch godzinach powiedziała mi, że po pierwsze to, że nigdy się nie spotkała z takim niskim gościem jak ja, a po drugie... <laughs>
Jaki body shaming, kurwa.
No stary, ja widzisz, ja byłem dyskryminowany od samego początku, ja musiałem się stać kurwa znany dzięki muzyce, bo to było, to była moja jedyna szansa, stary, na seks, kurwa. Ja jeszcze w liceum byłem, wiesz, byłem prawiczkiem. Ale potem zacząłem wygrywać bitwy freestyle'owe i samo to poszło. E, a, a druga, e, nie, i od razu się mnie zapytała, czy, czy kojarzę jeszcze Palucha i czy mógłbym o nim opowiedzieć prywatnie, bo ona jest jego wielką fanką.
Ja pierdolę. Ja,
Kiedyś też dupa do mnie napisała na Tinderze, czy, czy Taco Hemingwaya też tu znajdzie.
ja pierdolę. Jakby mnie jakaś laska na spotkaniu zapytała, czy jej coś o nitro powiem, to zapadłbym się pod ziemię i bym spierdalał, nie?
Ja pierdolę, ja bym w ogóle kurwa wyszedł, jakby ona mi powiedziała, że ona kojarzy kogoś takiego jak Nitrozyniak.
No to też kolejna sprawa, w sumie nie świadczyłoby to o niej najlepiej najprawdopodobniej.
No nie, no to kurwa, co, co ona robi ze swoim wolnym czasem?